Siema. Interkom i rozmowa w konferencji. Pewnie wiele razy już się zastanawiałeś, jaki interkom wybrać, jak to będzie i czy łączy się z innymi. Ogólnie powiem ci, że sena trzydzieści K jest to dobry wybór. Ale, ale co jeśli nie mam tyle pieniążków? A jeżeli już kupiłem, zanim obejrzałem ten wspaniały film? A jak już kupiłem trzydzieści K, lecz znajomi mają inny i się nie łączymy wszyscy razem? Widzisz, otóż jest sposób, wymyślany przez przypadek na kiblu, a zarazem prosty jak budowa dzidy. Krok pierwszy. Pobierasz aplikację na telefon. Aplikacja nazywa się Discord. Krok drugi. Zakładasz konto na tym Discordzie. Krok trzeci. Dołączasz do Discorda z tego linku, który jest w opisie, lub wpisujesz go ręcznie, manualnie w swoją przeglądarkę w telefonie. Z tego, co tu widzisz na obrazku. Łączysz swój telefon z interkomem i włączasz internet. Oczywiście krok trzeci możemy zamienić z czwartym, tak? Bo no, jednak musisz mieć internet, żeby dołączyć. Krok piąty. Wybierasz kanał głosowy od max dwóch osób do max dziewięćdziesięciu dziewięciu osób. A teraz jak to działa? No jak jesteś już gotowy, możesz wszystko, to wyobraź sobie taką sytuację. Umawiasz się z ekipą na jeżdżenie. Punkt godzina trzynasta, B P, zbieramy się wszyscy. Wyprowadziłeś motocykl, zakładasz kask, jesteś już podłączony, wchodzisz na kanał, max piętnaście osób, bo tam macie się spotkać. Już widzisz, są cztery osoby. Wchodzisz tam i mówisz siema. Nagle ci odpowiadają dwie osoby, siema, siema, gdzie jesteś? Ty mówisz, że dopiero co wyjeżdżasz z domu. Jedna osoba ci odpowiada, że już we dwóch są na stacji, a ta trzecia mówi, że będzie za dwadzieścia minut, bo ma jeszcze piętnaście kilometrów. Tak działa Discord. I interkom połączony z Discordem. Nieważne, gdzie ty jesteś, ważne, że jesteś na jednym kanale i masz połączenie w ciul daleko. W ciul, naprawdę w ciul. Możesz być na drugim krańcu Polski, a i tak będziesz mógł rozmawiać z, ze znajomymi, tak? E, są dwa minusy tego e, rozwiązania. Pierwszy jest delay trzysekundowy plus minus. W sensie, jak ja powiem, Jak ja powiem, to ty dopiero to usłyszysz. Tak jak właśnie to usłyszałeś, że ja już coś mówię, a ty to słyszysz po chwili. Drugi minus. Drugi minus jest taki, że Discord działa tam, gdzie masz zasięg internetu. Jeżeli nie masz zasięgu internetu, no to automatycznie Discord cię rozłączy, bo nie masz internetu. Mm, ale to w takiej sytuacji, no w takiej sytuacji praktycznie nic, bo jak tylko będziesz miał internet, to znowu cię połączy na kanał, znowu będziesz wszystkich słyszał, więc mamy autopołączanie. Więc też nie musisz się przejmować wszystkim. A i tak to wygląda.
I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping. I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping.